Witam wszystkich na kanale Alis Games, jestem BeamHit, a w tym odcinku przedstawię Wam kolejną Alice'ową nowość, czyli Dzieciaki na miotłach. W moich łapkach trzymam wersję jeszcze angielskojęzyczną, ale wersja polska jest już dostępna w P D F. Na dodatek w kwietniu ta pozycja powinna pojawić się już w druku, a może nawet ciut wcześniej. Zobaczymy. Odpowiednie linki znajdziecie oczywiście pod tym filmem. Dzieciaki na miotłach to przecież bliźniaczy system dzieciaków na rowerach. Dlatego mechanika, jaką znajdziecie w tej grze, jest identyczną mechaniką, którą poznaliście w tym podręczniku. Wyleciały jednak elementy związane stricte z klimatami powiązanymi z dzieciakami, tymi wścibskimi dzieciakami na rowerach, które badają dziwne zjawiska. Wrzucono natomiast elementy, które pozwalają odgrywać klimaty dzieciaków w magicznej szkole. Jak na przykład w tej serii o tym okularniku z blizną na czole. Nie ma więc na przykład tutaj postaci obdarzonych mocą, bo formalnie ten element nie pasuje do dzieciaków na miotłach, gdzie przecież każdy jest takim jakby odpowiednikiem <laughs> dzieciaka, który ma swoje moce. Ale z drugiej strony dodam taką ciekawostkę tylko, że przecież nic nie stoi na przeszkodzie, by ten element na przykład dorzucić do waszej magicznej kampanii. Naprawdę, wystarczy tylko zmienić trochę opisy w tym całym kolorze i już nasze miotłowe dzieciaki mogą opiekować się na przykład młodym smokiem. Odchodzimy jednak od tematu głównego. Przyjrzymy się po prostu, jak zhakowano mechanikę dzieciaków na rowerach, by wrzucić tutaj elementy związane z nauką młodych czarodziejów. Nie mamy więc miasteczka, ale właśnie szkołę dla czarodziejów i, do, i to właśnie ją stworzymy. Pytania związane są więc z jej historią, plotkami, ostatnimi wydarzeniami, zajęciami, lekcjami, nauczycielami. Zmieniono też wiekowy podział, znaczy jest podobny, tylko teraz macie po prostu gimnazjalistów, licealistów i nauczycieli, a ich specjalne zdolności powiązane są głównie z możliwościami rzucania czarów. Każdy czarodziej musi też posiadać swoją, a wezmę sobie, magiczną różdżkę. To co prawda długopis, ale wyobraźnia. A tę na początku gry sami stworzycie dla swojego alter ego. Każda taka różdżka składa się z dwóch elementów, czyli drewna, z jakiego została ona zrobiona, i rdzenia. W książce znajdziecie oczywiście kilka przykładów, jak na przykład dla drewna to może być wiśnia czy klon, a na przykład dla rdzenia diament, pióro jastrzębia czy lustro. Każdy z tych elementów dodaje plus jeden do testów związanych z rzucaniem danego typu magii, ale co ważne, nie mogą one dodawać do tego samego rodzaju, czyli taka nasza różdżka może dodać Wam plus jeden do testów magii związanych z hartem i rozumem, ale nie może dodać plus dwa do samego hartu.
Przykłady w grze nie wyczerpują oczywiście tematu. Wyobraźnia, wyobraźnia. I możecie wrzucać tutaj swoje własne, egzotyczne pomysły, jak na przykład różdżka z gałęzi Yggdrasil, czy rdzeń wykonany ze snu Morfeusza lub oka Argosa. Przyjrzymy się teraz tytułowi gry Dzieciaki na miotłach. Jeżeli mamy taki tytuł, to oczywiście powinny być też miotły, bo już dzieciaki mamy. Oczywiście, że są. Tutaj w tej grze znajdziecie ich kilka rodzajów. Każda miotła ze swoją własną wymyślną nazwą, jak Chwacki Cwaniak trzy tysiące czy Śmiałośmig. To oczywiście nie wszystko, bo każda miotła ma też swoją specjalną zasadę, która działa, kiedy ją dzielnie dosiadamy. Można na przykład otrzymać premię do jakiegoś testu lub nigdy się na przykład nie zgubimy, albo możemy ignorować nasz lęk. Jeżeli zaś lubicie opiekować się takimi małymi, ślicznymi zwierzątkami tyci, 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 to czarodziej może mieć chowańca. Czyli nasze małe, śliłaczne, magiczne zwierzątko, z którym łączy go telepatyczna więź. Oprócz kotów czy żab mogą to być też bardzo jakieś egzotyczne istoty, jak na przykład mały feniks. Jeżeli chodzi o mechanikę, to nie ma tutaj jakichś konkretnych bonusów, ale z punktu fabularnego macie małego pomagiera, który jeżeli będzie w stanie, wykona dla was jakieś małe zadanie. Szczur może przecisnąć się przez mały otwór i przynieść wam klucz. Kot może wejść niezauważony na drzewo i zbadać okolice z wysoka. Żaba może zrobić w tym czasie podwodny rekonesans, a wiewiórka odwróci uwagę skrzata dozorcy. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Kolejna kwestia. No, czym byłaby szkoła dla czarodziejów, gdyby uczniowie nie uczęszczali na zajęcia? Możemy więc w tej grze układać sobie własny plan lekcyjny i, i uczęszczać na takie przedmioty jak uroki, latanie na miotle, czy też obrona przed czarną magią, czy też nawet możemy własne przedmioty wymyślać. I tak, zdobywanie ocen odbywa się zazwyczaj w tym całym czasie poza grą, bo jeżeli na zajęciu nie dzieje się nic ciekawego, to raczej szkoda poświęcać na to czas antenowy, choć te oceny są związane z naszą aktywnością poza lekcjami. Ale też zdobyte oceny mają wpływ na to, jak dobrze postacie radzą sobie z danym rodzajem magii. Im więcej ocen złapią w danym przedmiocie, tym potężniejsza premia do danych testów. Plan lekcji i rozwijanie swoich zdolności jest związane oczywiście z prowadzeniem kampanii. Jest to więc element raczej do pominięcia przy jednostrzałach, jak na przykład na konwencie. Są też eliksiry magiczne i są tutaj zasady do ich tworzenia. A próba uwarzenia jakiegoś specyficznego eliksiru może być przygodą samą w sobie. W końcu takiego oddechu salamandry nie da się przecież kupić w pierwszym lepszym sklepie.
Na koniec zostawiam sobie najważniejsze sedno, czyli magię. Czarowanie oparte jest tutaj na dynamicznym tworzeniu zaklęć. Mamy więc odpowiednie tabele, które pozwolą nam na szybko wyliczyć odpowiedni poziom trudności. W końcu wywołanie kichnięcia u nauczyciela to nie to samo, co permanentna petryfikacja atakujących nas kultystów tego, którego imienia sami wiecie co. W zależności też, co chcemy osiągnąć, użyjemy też innego atrybutu. Chcesz wyważyć drzwi zaklęciem? Użyjesz bójki. Chcesz przeskoczyć najwyższy budynek niczym Superman przed tym, jak nauczył się latać? No to będzie zaklęcie oparte na mięśniach. Zaspałeś na zajęcie, musisz się tam szybko teleportować? Wykorzystujemy lotność. To tak w skrócie właśnie o tej grze, chociaż jest jeszcze jedna ważna zasada, o której jeszcze tutaj wspomnę. Chodzi o to, że jeżeli wasza postać pozbawi kogoś życia, i to nieważne, czy przy pomocy magii, czy rytualnym sztyletem pradziadka, a ta osoba nie stanowiła poważnego zagrożenia dla tej waszej postaci, czyli sama nie próbowała was zabić lub kogoś z waszego otoczenia, to z miejsca, uwaga, stajecie się niezależną postacią. Wszyscy chcący grać więc jakimś psychopatycznym czaromiotem muszą obejść się ze smakiem. No chyba że bardzo złamiecie sobie te zasady. Ja dziękuję zaś za uwagę. Zapraszam do sabowania kanału Alis Games. Ewentualnie jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie lajka lub jakiś komentarz. I zapraszam na nasze kolejne spotkanie na kanale już za niedługo. Do następnego.